Zwierzęta to instynktywnie wiedzą, co dobre jest dla nich. Spotty się tu pokłada w promieniach słonecznych, więc rzuciliśmy mu kocyk, żeby miał trochę mięciutko pod pupą. Śpij sobie dalej, chłopczyk, śpi. No, śpij sobie, wygrzewaj się. No fajnie, słoneczko mamy od dwóch dni. Zwierzaki od razu ciągną do słońca, tak samo kotki. Nie? No. Tak samo kotki ciągną do słoneczka. Tak? Spotty wie, co dobre, nie? Słoneczko dobre, nie? Spotty? <laughs> Tak, słoneczko dobre. No. Opala się dalej. Sorry, że ci przeszkadzam. Jak ta nawierzchnia się świeci. Wszystko zmarzło. A za oknem jest pięknie. Ale termometr pokazuje minus dwanaście. Wybiła pierwsza, Spotty się dalej opala. My oglądamy Kasię. Akiry nadal nie ma. Angelika składa filmik.
A ja próbuję tu cały czas uchwycić te ptaszki, jak wydziobują ziarna z tego naszego nowego karmika. No i co się przymierzę, to on niestety uciekną. Widzą mnie przez szybę. A tak fajnie podlatywały przed chwilą. No ustawię na statywie kamerkę, może teraz uda mi się jakoś je uchwycić. To wam pokażę.
Ale wam powiem, pięknie to wygląda. Kurczę, tego tak nie będzie widać na tej kamerze chyba. Ale kolory. Normalnie jak biorę oddech, to aż szczypie, bo jest taki mróz. Jestem na strychu teraz. Piękny widok, kurczę. Nie oddaje niestety ta kamera tego.
Minus dwadzieścia na termometrze. To była najchłodniejsza noc jak na razie w tym roku. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia taka zimna noc. Mieliśmy pełnię.
Ładne farby tam teraz widać na horyzoncie. Jest chwila po siódmej. Kotków jeszcze nie widać. Muszę iść zobaczyć, co tam u nich.
Dzisiaj było w nocy minus dwadzieścia. No odczuwalna to nawet nie chcę wiedzieć, ile była. No ale chociaż troszkę tam słoneczko się przebija. Dzisiaj ładnie też świeciło od samego rana. No ale Wam chciałam pokazać, że ostatnio <clears throat> właśnie Radkowi, no to już w zeszłym tygodniu było, kupiłam taką matę do akupresury. Ale Radek coś niechętnie się <laughs> na tym kładzie.
Bo boli! Bo boli!
Radka boli.
To są igły normalnie.
No to chodzi.
Co, mam teraz wszystkim pokazać, jak boli, tak?
No tu nie boli, no bez przesady. Mam się ja pierwsza położyć. No. <laughs> To się powinno robić jeszcze bez ubrania. To się tak w ogóle ma zaczynać od
Ludzie, do czego to doszło?
dzień, dziennie, tak do trzech razy dziennie, po piętnaście minut najpierw się zaczyna, żeby po prostu ciało do tego tak, no, przyzwyczaić, nie?
Najgorsze. Najgorzej w karku.
Mhm.
Jutro mamy termin. Nie pojutrze.
No.
W środę. O jedenastej. Na rezonans.
Rezonans najpierw y, robimy kręgosłupa szyjnego. No zobaczymy.
Dziś próbowaliśmy dostać termin u neurologa w Lipnie. Jest wolny na dwudziestego ósmego kwietnia.
<laughs> No tak to wygląda.
No właśnie.
Ale oczywiście będziemy próbować gdzie indziej. Próbowałam się dodzwonić gdzieś do Włocławka, do neurologa, no ale no niestety no nikt nie raczy nawet słuchawki podnieść. Oczywiście nie chodzi teraz tutaj o neurochirurga, bo do neurochirurga idzie się dopiero wtedy, kiedy neurolog nie pomoże, bo neurochirurg wykonuje operację. Dlatego też najpierw nie idzie się do neuro, neurochirurga, tylko do neurologa.
O, to się wbija.
No i oczywiście na tej macie y, można sobie później tak leżeć do godziny, nawet dwie godziny.
Pokaż, jakie to są. Z bliska.
Mm.
Igły.
For Physio, fizjoterapii.
Te igły pokaż.
Taka, e, taka firma.
Kolce.
No.
Metalowe.
Jo. Plastikowe, nie, nie.
No, plastikowe na pewno.
<laughs> Ja tam leżałam na tym i nie uważam, że źle. Ja nawet leżałam na brzuchu.
To nie żadna reklama, nie?
Nie, to nie jest żadna reklama. Ja to kupiłam. Szukałam czegoś dla Radka.
O.
Jeszcze chciałam mu taki masażer kupić. Chyba mu to zamówię. Zobaczymy. Na szyję takie coś. E, to grzeje i masuje. Także zobaczymy. No siedzę, czytam, czytam. Najbardziej, najbardziej mi to jest podobne do dyskopatii szyjnej. Mm. No zobaczymy, co wyjdzie na tym rezonansie. Mogą też być tam różne przepukliny w tych miejscach. No, takie są różne dziwne rzeczy.
Najgorzej, że noc nie możemy przespać. Co chwilę się budzę, kręcę, wiercę, budzę Angelikę. Muszę wstać, bo już nie idzie leżeć, tak boli. Wtedy muszę się troszeczkę poruszać, poruszać barkami, rękoma, żeby to wyszło z rąk ten ból.
No bo ten ból ustępuje tylko jak wstanie.
Tak, jak wstanę, to jest ok. Jak tylko się położę do łóżka, od razu czuję, jak mi coś wchodzi w ręce. Ręce mi mdleją i drętwieją, puchną i tak rwie, jakby miała zaraz, jakby miała zaraz skóra pęknąć.
Drętwieją.
Coraz mocniej, coraz mocniej ten ból się tak napiera.
Mhm.
To jest nie do opisania. Na początku była tylko prawa dłoń. Teraz niestety doszła lewa. Nie wiadomo jak leżeć. Tak źle, tak niedobrze. Jest jeszcze jedyna pozycja na brzuchu,
Tylko że na brzuchu się nie powinno w ogóle spać. To nie jest...
ale to jest tylko też chwila.
To jest bardzo niezdrowe.
Już muszę wziąć trzy tabletki przeciwbólowe. No niestety. Najpierw dwie biorę, żeby jakoś tam usnąć. I później jeszcze w środku nocy jedną muszę wrzucić, bo tamte przestają działać. No co, jak to ma się kończyć? Coraz więcej, coraz więcej. Rano już spuchnięty wstaję.
W końcu sobie wątrobę zepsuję i resztę wnętrzności. To nie jest wyjście. No niestety, nie coś nie chce odejść. Samo. Miałem nadzieję, że samo odejdzie. Jeszcze ta zima do tego, nie? Żeby było, żeby tu było lato. No i wiadomo, zimą dużo się siedzi w domu, dużo przed komputerem. Też niedobrze, bo no, pozycja siedząca. Jedno, jedno z drugim dochodzi i jest po prostu zbieg okoliczności niekorzystnych. Zima do tego.
Zima w ogóle nie, nie sprzyja, nie? Zdrowiu ogólnie. Stawom i, i tak dalej. W zimę zawsze wszystko się pogarsza.
A mieliśmy, mieliśmy jechać do Kambodży.
No, nie mówiliśmy Wam o tym, yy, ale zanim kupiliśmy siedlisko, ogólnie jak sprzedawaliśmy yy, mieszkanie w Brodnicy, no to mieliśmy zamiar w ogóle wyjechać z Europy, nie?
Tak, mieliśmy jechać do Kambodży.
Mieliśmy jechać do Azji, do Kambodży. <clears throat> No ale tak się zdarzyło, że kupiliśmy siedlisko w Polsce. Znaczy to też yy, dużo ze względu na to nie, nie udał się ten wyjazd, bo jest Spotty. Takie podróże z psem to...
Nie, nie mieliśmy go gdzie zostawić po prostu.
No,
Chcieliśmy najpierw pojechać tam na jakiś miesiąc. Nie było go gdzie z kim zostawić. Nikt nie ma czasu, wiadomo, rozumiem też. To jest obowiązek jednak. No i niestety. Nie udało się.
no takie problemy zdrowotne.
O, teraz mnie znów rwie strasznie na przykład. To się, to się zaczyna tu. Tu czuję, jak mi tak wchodzi. Mrowienie w rękach. O, już nie czuję palców. Puchną. A,
No coś mi się wydaje, że musi być to po prostu związane z szyją, czy tam tym odcinkiem kręgosłupa u góry, bo no musi to być po prostu jakiś nacisk na coś, co powoduje właśnie ten taki prąd, czyli no nie wiem jak to nazwać, no bo w sumie to taki prąd przechodzi, nie?
a, strasznie to tak. Nie, to nie jest prąd, to nie.
Ale nie, no chodzi mi o to, że my, że to jest elektryczność jakby, to idzie tak jak elektryczne.
Drętwieje, no. O. Brak czucia już w palcu, już tego palca nie czuję. Tego też nie. Kciuka.
My jesteśmy wszystko połączone tutaj w środku, Radek, o to mi chodzi. Że to wszystko jest jakby prąd płynął.
No tak, przepływ energii.
No.
Gdzieś jest blokada.
No.
Definitywnie gdzieś jest blokada jakaś.
No zobaczymy.
Przed chwilą odebraliśmy paczuszkę. Jest to chlebek.
Tak.
Skąd?
Od Nadwiślańskiej Chaty.
Nadwiślańska chata.
No.
To jest ten pan, u którego była Kasia z kanału
Tak, Kaśka pan zawsze chleb bierze.
To się nie uda.
No.
No, chcieliśmy też spróbować, jak smakuje ten chlebek.
No, dali go w końcu na stronę. Dał się pan przekonać.
Hmm.
<laughs> Kasia go przekonała.
Kasia przekonała. Dwa chlebki zamówiliśmy. Po...
Cztery.
Ach, cztery. A, okej.
Wzięłam cztery. No.
A, okej.
To jest czteropak.
Pachnie chlebkiem, to już dobrze.
No, ale naprawdę, nawet nie wiecie, jak to pachnie.
Fajnie zapakowane.
Jest wszystko tak zimne, <laughs> bo jest tak zimno na dworze. O, proszę. Chlebki. Cztery wzięłam, się zamrozi. I będziemy sobie po prostu odmrażać. O, patrzcie. Jaki piękny chlebuś z czarnuszką.
Mm, fajnie.
Ale pięknie pachnie, zobacz. O Jezu, ale pachnie naprawdę.
Mm, ślicznie.
Ja zjem ze smalcem. Mm.
Ja też.
Ja bardzo lubię. No, także sprawdzamy.
Sprawdzamy.
Ładnie pachnie.
No, tak pachnie tą czarnuszką. No i właśnie fajnie ostatnio było pokazywane w tym filmie ostatnim Kasi, jak pan właśnie z Zdzisław robi te, robi te chleby. To najpierw ten chleb jest czerwony, nie?
No.
Kurde, normalnie super.
Fajnie.
Spróbujemy i wam powiemy.
Jeszcze wczoraj czy przedwczoraj oglądaliśmy ten filmik, jak robili to z Kasią.
W niedzielę.
Niedziela, no. A dziś już jest u nas.
No. No.
Fajnie.
No.
A dziś jest wtorek. Wtorek trzeci.
Mhm.
No jak?
No, pyszny.
Ze smalcem.
Mhm.
Na cieplutko.
No ja ogólnie lubię na ciepło jeść chlebek.
No, ja też się. Bardzo dobre. Smacznego.
Smacznego. Hmm.
Więc mówisz, że jest godny polecenia, tak?
No, sorry, że tak z pełną buzią, ale naprawdę jest rewelacja. Przepyszne, także polecamy. Warto. Warto. I tam jest też dużo innych rzeczy, ale ja na szczęście skusiłam się na razie tylko na chleb. <laughs> Były też ciasteczka.
Gdzie można znaleźć tą piekarnię?
Nadwiślańska chata kropka com.
Wkleić gdzieś w, w opisie czy coś?
No.
Tak? No to w opisie będziecie mieli linka. Teraz jeszcze test psa. Spot też lubię. Dobry, Spoty? Może być? Oblizuje się. Halo? No powiedz coś do kamery. Może być? Dobra. Oblizuje się. Dobra. Narobiło się. Dałem kawałek posmakować i zaproszę teraz. Nie daje mi spokoju. Jeszcze chcę. Jeszcze chcesz? No, siad. Siad. Daj łapkę. Dobrze. Dostaniesz zaraz. Zaraz dostaniesz, tak?